Hej, hej, cześć, witajcie, z tej strony Marcin, Trucker, jak kto woli, kanał Birdeaters, czyli ptaszniki. Wracam, słuchajcie, wstęp, taki trochę inny. Powiedziałem, że więcej mojej gęby na kanale nie będzie, ale zależy w której edycji, w którym filmie. Na przykład w feedingu nie będzie, chyba że jakiś pająk uzna, że fajnie było zjeść mnie. Ale dobra, takie może takie płytkie to było. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Marcin, Trucker, jak wolicie, kanał The Birdeaters. Moi kochani, czyli ptaszniki. Moi kochani, dzisiaj taki film dość, taki będzie nudnawy, zresztą jak wszystkie moje filmy w tej tematyce. <laughs> No w każdym bądź razie będziemy aranżować, moi kochani, terrarium dla brachypelmy albopilosum, ponieważ doszedłem do wniosku, że ona taka bidna się, taka spódniła, taka malutka, taka bubula. I zaraz wam pokażę, co kupiliśmy. Moi kochani, jedna refleksja. Jak byłem w Polsce, jak mieszkałem w Polsce, bo mieszkam w Anglii, nie każdy wie, nikt mnie nie zna w sumie w branży terrarystycznej, więc muszę to powiedzieć. Mieszkam w Anglii. Jak byłem w Polsce, moi kochani, zawsze wspierałem lokalny biznes. Zawsze. Czy to były jakieś sklepy zoologiczne, którego sam byłem właścicielem, o tym wam kiedyś opowiem. Czy to był jakiś zoologiczny w okolicach Lęborka, gdzie się urodziłem, mieszkałem w okolicach, to zawsze wspierałem biznes lokalny. Zawsze uważałem, że trzeba to robić, ponieważ to jestem takim patriotą lokalnym i takim normalnie patriotą również, ale lokalnym przede wszystkim. No i moi kochani, tak samo robię i tu. Jeżdżę po sklepach zoologicznych, szukam jakichś fajnych rzeczy na sprzedaż w sklepach wędkarskich, jestem wędkarzem, więc, ale świeci słońce. Jestem wędkarzem, więc uważam, że można kupić fajne rzeczy dla terrarystów w sklepach wędkarskich i to polecam, bo naprawdę świetne rzeczy można kupić i taniej. Tak samo jak polecam kupować terraria w sklepach dla domu. Pokażę Wam, jakie terrarium kupiliśmy dla brachypelmy, o jakich rozmiarach i jak będziemy aranżować za chwilę. Ale, tak jak mówię, staram się wspierać. Tutaj mam taki sklep, powiedzmy sobie szczerze, taki no dość dobrze wyposażony. Patrz na pająki, ale głównie węże, jaszczurki, żółwie. I teraz parę refleksji. Moi kochani, ja opieram się przede wszystkim na doświadczonych youtuberach.
Teraz wam chcę powiedzieć parę rzeczy, które muszę powiedzieć w tym filmie. Wiem, że mało osób mnie ogląda, praktycznie nikt, ale kiedyś mam nadzieję, że ktoś do tego filmu wróci i ze mną się zgodzi, albo i nie. Też tak może być. Moi kochani, w Polsce... Znaczy tak, przede wszystkim ja jestem za tym, żeby kupować zwierzęta z hodowli, a nie ze sklepów zoologicznych. To jestem tak amen w pacierzu. Nikt mnie do tego nie musi przekonywać. Jednak bardzo ciężko dobrego hodowcę, szczególnie w Wielkiej Brytanii, ponieważ tutaj robią wszystko ludzie na odpierdol, nie oszukujmy się. I nawet nie chodzi o to, że jestem jakimś tam nie wiadomo jakim głosicielem praw zwierząt, że prawa dla pająków, prawa dla jaszczurek. Nie, bo to jest zwierzę, trzeba je traktować z szacunkiem, no ale bez przesady. Nie wolno robić krzywdy, nie można ich torturować, ale trzeba trzymać je w godziwych warunkach, ale nie traktować jak ludzi, bo to jest raczej trochę takie, no, niezdrowe. Ale co chcę powiedzieć? Moi kochani, ten pan, u którego przed chwilą kupiłem te wszystkie rzeczy, które zaraz zobaczycie na moim stole do robienia aranżacji. Swoją drogą dobrze, że mojej drugiej połówki nie ma w domu, to mogę sobie pozwolić na to, żeby trochę bałaganu w domu narobić. I powiem wam, moi kochani, tak. Ten pan sprzedał mi brachypelmę Hamori i uważał, że to jest Smithy. Napisałem do jednego z youtuberów, a on powiedział, że to jest bzdura, że brachypelma Smithy to jest brachypelma Hamori teraz, bo to jest Hamori x Smithy. Z kolei napisałem do drugiego z youtuberów, też bardzo popularnych, który po wielkich perypetiach zgodził się ze mną, moi kochani, że to może być brachypelma Smithy, ale mówi, że przyjęło się wśród badaczy, że to jest po prostu ptasznik brachypelma Hamori. Gościu, który 30 lat siedzi w ptasznikach, mówi, że to jest brachypelma Smithy, a gościu, który może żyje tyle, co ten facet siedzi w pająkach, mówi, że to jest Hamori. I powiem wam szczerze, że wierzę bardziej temu gościowi od nas z YouTube'a. A to dlaczego? Dlatego, że mi się wydaje, że ten facet bardziej to czuje. To, że co to jest za pająk, nawet nie. Czuje te pająki, on po prostu to jest jego pasja. A ten tutaj robi to dla komerchy. Już nawet nie chodzi o cenę, moi kochani. Ja mieszkam w Wielkiej Brytanii, pracuję jako kierowca i naprawdę, jeżeli chodzi o ceny pająków, to na dzień dzisiejszy żaden pająk nie jest dla mnie za drogi. I gdybym się na tych pająkach bardzo dobrze znał, możecie mi wierzyć, że miałbym tutaj naprawdę najlepsze pająki, jakie tylko są i najdroższe pająki, jakie tylko są. Ale nie chcę, bo uważam, że do takiego typu pająków mam jeszcze za mało wiedzy i muszę na razie jeszcze trochę tej wiedzy pozbierać, żeby je hodować. Żeby było jasne. Dla mnie nie jest problem, żeby kupić najdroższego pająka, który w Polsce kosztuje 2000 zł. Nie jest. I to nie jest jakieś chwalenie się, bo i tak wam nie powiem, co robię. Zresztą można się domyśleć. No ale nieważne. Ale po prostu nie. Zacząłem od normalnych pająków. Kiedyś właśnie o tej mojej pasji o zwierzętami wam opowiem. Ale na razie to mało to kogo obchodzi, więc nie będę nawet tego kontynuował. Więc moi kochani, tak jak wspomniałem, przede wszystkim chcę wspierać lokalny biznes, ale ten lokalny biznes trochę przegina pałę, ponieważ tyle zabuliłem za rzeczy, którą zaraz zobaczycie, mała dygresja jest potrzebna.
Dobra, ciężko nagrywać telefonem, ale trudno, nie mam porządnej kamery. Czyli tak, do aranżacji posłuży nam takie oto pudło. Kupiłem je dzisiaj w Morrisonie, długo szukałem takiego pudła, jest fajnie przeźroczyste z każdej strony. Ma tutaj miejsce na wentylację, zaraz Wam pokażę i w tym będę wiercił wentylację, o, w tych dziurkach. Nie będzie po całości, będzie wywiercona na każdej z tej dziurek wentylacja i to powinno wystarczyć. Trochę nad tym posiedzę, ale dobra. Dalej kupiłem takie włókno kokosowe, posłuży mi jako podłoże. Oczywiście u pająka już jest podłoże mokre i właśnie to zamierzam wykorzystać. Kupiłem taką korę, kupiłem taką roślinkę. Swoją drogą dałem za nią 5 funtów. W Anglii są takie sklepy, nazywają się Funciak i w tym funciaku takie coś za funta kupicie. Trochę przypłaciłem, ale nieważne. I kupiłem jeszcze świerszcza, ale świerszcza nie będę pokazywał. Oczywiście będę potrzebował mojej super wkrętareczki, ale nie będę wiercił, będę przetapiał. I za to wszystko zapłaciłem około 18 funtów. Także możecie sobie policzyć, ile za to dałem. Moim zdaniem w Polsce dałbym taniej. Oczywiście wieczko jest fajnie przeźroczyste. I to będzie fajna, moi kochani. O właśnie, to Święty Mikołaj mojej córki. To możecie zobaczyć sobie. Święty Mikołaj gdzieś on tutaj jest. O, taki duży Święty Mikołaj. No i będziemy wiercić. Nie zostaje mi nic innego jak wiercić, a potem przełożyć gada. Najpierw to wiercę wszystko, a potem będę myślał nad podłożem. Wszystko to zobaczycie. Moi kochani, tak mi to idzie. Postanowiłem zrobić dziurki w jednym rzędzie. Ja się nie bawię jakieś tam linijki, inne pierdoły, ponieważ nie są to terraria docelowe. Ja te terraria robię właśnie w ten sposób, że to są terraria, dopóki ja mieszkam w małym mieszkaniu. To i tak jest duży boks, gdzie ten pająk będzie miał bardzo dużo terenu. Będę miał jeden jeszcze nawet boks, gdzie będę mógł jakiegoś większego pająka przerzucić. Byłem dzisiaj, chciałem kupić pająka, ale niestety nic ciekawego nie było. Chciałem coś większego, oni mają tylko małe takie pajęczaczki. Powiem wam szczerze, że to się w ogóle nie opłacało nawet na to patrzeć, więc postanowiłem, że zrobię aranżację ze starym pająkiem, który w dodatku nie chce jeść. Torfu będzie gdzieś tyle, tutaj, gdzieś, dotąd, czyli tu jeszcze zrobimy dziurki na tej wysokości i tu po każdej stronie, żeby to była taka fajna wentylacja. Oczywiście w górnej zrobimy naokoło też. Tak to będzie wyglądało. Moi kochani, nie znoszę tego robić, no ale jak już robię, to robię. Czyli tak, na razie zrobiłem tutaj dziurki, tutaj dziurki, trzeba zeszlifować jeszcze, bo to wypalane jest. Tam są dziurki, tu są dziurki wentylacyjne i tu są dziurki wentylacyjne. Jeszcze będę to wszystko lekko skrobał śrubokrętem, żeby te takie ostre rogi zniwelować. To oczywiście brud, muszę to podkurzać później. Dobrze, że mojej nie ma w domu.
O, i będziemy zaraz przenosić pajączka. Zobaczcie. Fajnie będzie go widać. Kochani, poddaję się. Zrobiłem dziurki, już mi się taktycznie nie chce. Taktycznie, faktycznie. Tak wyglądają dziurki, tak wygląda przewiew, czyli z tej strony dziurki, z tej, z tej i z tej. Więc wentylacja mi się wydaje, że aż za bardzo. Trochę to wyczyścimy, bo to widzicie, napalałem ten plastik. To jest moim zdaniem najlepszy sposób. Nie mam typowych narzędzi do wiercenia tam dziurki porządnej, ale myślę, że coś takiego, co jest, też będzie spełniało swoją funkcję, przynajmniej na razie, póki nie kupię szklanego akwarium dla niej. A to jest terrarium docelowe dla ptasznika olbrzymiego, ale czekamy, aż urośnie. Brachypelma albopilosum, z tego względu, że była jedną z moich pierwszych, będzie miała trochę inne. Mam w planach szklane, ale to dopiero wtedy, jak już zmienimy mieszkanie, jak będzie gdzie te pająki układać. Dobra, torf i jedziemy. Teraz, moi kochani, zdzieram wszystkie takie niebezpieczne, takie ostre krawędzie, które powstały. Ja je ładnie zeszlifuję i nie będzie o nich nawet mowy. Co mi się uda zedrzeć palcami, to zedrę, a co nie, to po prostu będziemy robić tym. No, nikt się nie pokaleczy. Jedyną osobą, co się pokaleczyła, jestem ja sam. Tak, więc chyba nie będzie tak źle. Jedziemy z torfem. Moi kochani, w tym samym czasie, kiedy akurat włókno kokosowe mi się tam rozrabia, zobaczmy naszego pajączka. Więc tak, widzieliście już ją, nie będę ją przedstawiał, brachypelma albopilosum. Ją zaraz właśnie przełożę do drugiego akwarium, do drugiego terrarium i będziemy to przekładać. Więc zabieramy się za to. Nie lubię przekładania pająków. Nie to, że się jej boję, bo to jest bardzo łagodny pająk, ale trochę stresu. Ale zobaczcie, ile będzie miała więcej miejsca. O właśnie, myślałem, że zżarła robaka, drewnojada, a drewnojad ukrył się po prostu pod... Oczywiście z głową zniesioną, ukrył się pod torfem. Już go nie zjadła. To jest właśnie karmienie drewnojadami, moi kochani. Dużo o tym czytałem, oglądałem filmów. Niebezpieczny proceder, no ale co zrobić, jak ona nic nie chce jeść. Brachypelmy mają, z tego co się dowiedziałem, tendencję do głodówki, ale żeby aż taką. Ona ma ten owłok, zobaczcie, taki dość spory, więc ma materiały, żeby przeżyć, no ale bez przesady mogłaby coś zjeść, nie? Żeby pajączek na mnie spierdzielił i żebym za bardzo szkód po chałupie nie robił, wyląduję w tamtym miejscu jak ostatnio, tylko idę po pensetę. Powiem tak, moi kochani, to jest ostatni raz, kiedy ją przenoszę. Ona jest jeszcze, ona jest może DC, nie wiem, 7, 8, gdzieś tak na oko, może mniej. Zobaczcie, jak to wygląda. Więc nie jest to jeszcze duży pająk, jest to jeszcze młody pajączek. Oczywiście z tego, co czytałem i z tego, co widziałem na filmach, ludzie mają większe brachypelma albopilosum. A szybko to przełożymy i robimy aranżację. Oto moja, mam nadzieję, że moja brachypelma albopilosum już poza moją miseczką. Ja ją przykrywam i robimy aranżacyjkę. W końcu.
Szczerze powiedziawszy, myślałem, że ten jeden kokos starczy. No ale z tego co widzę, to będzie trzeba trochę bardziej burdelu zrobić i jeszcze jednego rozpuścić. No cóż, działamy. Dobra, moi kochani, torfu mi poszło trochę więcej, jak myślałem, ale po zmieszaniu tego torfu nowego z tym starym, no doszedłem do wniosku, że chyba fajnie to wygląda. Jest tego torfu dość sporo i teraz zaaranżujemy mu jaskinię, grotę. Chciałem kupić, słuchajcie, taką fajną grotę, jaskinię, cave, jak to mówią Angole. No ale widzieliście sami, co ona robi z tym wszystkim. Więc postaram się jakoś tak zrobić. Ach, chlapnę sobie po starym już. Postaram się to tak jakoś zrobić, żeby to miało ręce i nogi, żeby to się trzymało. Posadzimy trzykrotkę, posadzimy sztuczną roślinkę. Nic innego nie mamy. A trzykrotka fajnie będzie rosła. Dobra, to za chwilkę. No i co powiesz na mój pomysł? Ja wiem, ona rozkopie, ale potrzebuję tu tak zrobić, żeby ona nie miała właśnie takiego... To jest silny pająk, no ale nie aż taki silny, bez przesady, żeby przewalić całą jaskinię, więc trzeba zrobić solidną konstrukcję. Mógłbym użyć kleju na gorąco w sumie, gdybym miał pistolet. Klej na gorąco mam, nawet teściowej bym pożyczył, od teściowej. No ale nie ma co. No i tu bym mógł zrobić mu na siłę tą pieczarę, żeby tutaj miał. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie tak jest zrobione z kory. Dość ostro to wygląda, dość solidnie. Więc zaraz zobaczymy, jak go już, moi kochani, jakieś kuwienko. Zobaczymy, jak go zaraz przeniesiemy, co on zrobi w ogóle. Tam jest trochę mniej tego torfu. Mam nadzieję, że on tak zrobi, żeby to miało ręce i nogi, żeby tam sobie wchodził i tam się po prostu chował. I tam linią ewentualnie, albo coś takiego. To jest terrarium dla niego docelowe. Rozmiary są wystarczające, 30 na 49 na 2 na 20 wysokości, więc wysokość jest akurat. Nie chcę, żeby on się tam, nie daj Boże. Będę oczywiście uważał, jeżeli pająk będzie tu u góry, ja nie będę zamykał wieczka, tak żeby go nie zgnieść, żeby nie było. Jeszcze jakieś takie pierdółki i przenosimy. No i co powiecie? No, wygląda fajnie, tylko <laughs> ile się utrzyma. No, to jest ciekawe. No cóż, no to trzeba właśnie się przyczaić do tego, że te pająki tak właśnie robią. Jeszcze wepchniemy tutaj trochę, o tu w tym miejscu i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Moi kochani, moja brachypelma albopilosum zrobiła sobie z pajęczyny takie fajne przekładance. Tak złączyła niektóre kawałki mchu ozdobnego, no i tak właśnie pomyślałem sobie, że wykorzystam. Co prawda będzie to przygniecione i nie będzie mogła tego ruszyć, ale ona sobie zrobi, jestem pewien, że jako pająk ma te swoje tam te gruczoły, które tworzą pajęczynę, więc ona sobie raz, dwa zrobi coś fajnego. Co prawda zasłoniłem trochę dziurki tutaj od izolacji, znaczy nie od izolacji, tylko od wentylacji, no ale są u góry, są z tej strony, są tutaj podwójne z tej strony, Więc powinno być wszystko ok. No zobaczymy, jak to będzie z wilgocią. W każdym razie jej grota wygląda obłędnie, przyznajcie. Super wygląda, świetnie. Nie wiedziałem, że mam taki talent do tego. No ale dobra, nieważne, nie bądźmy tacy skromni. Trochę jeszcze mchu, gdzieniegdzie. Może tutaj u góry udekorujemy, bo ona tak tu nie będzie wchodzić, bo tu będzie wieczko. Mam nadzieję, że wieko się zamknie. No zaraz zobaczymy. Trochę mchu. Moi kochani, mech dałem tutaj, z tej strony. Z tej strony dołożyłem jeszcze jedną korę. No i wygląda tak w tym momencie. Ja zobaczę, to się w ogóle zamyka. Nie dość, że zamyka, nie dość, że się zamyka, to jeszcze wygląda obłędnie. Więc z tego, co zauważyłem, że pająk będzie miał nawet możliwość wciśnięcia się do góry, ja mam nadzieję, że nie. Tu zasadzimy jeszcze trzykrotkę i będzie cacy. Trzykrotka jest tutaj. Ona tutaj była w tym terrarium. Robimy dziureczkę, wsadzamy trzykroteczkę. Zaraz ją tutaj głębiej trochę. Ona była już korzeniowana, tylko że przy... Damy ją tutaj, tylko żeby nie przesadzić, żywy kwiatek. Trochę wody zaraz podleję. O, tu mam nawet trochę wody przecież jeszcze. Ona jest taka świeża, tylko że była w tym, o. Tak jak się kwiatka sadzi, to ponoć trzeba podlać. Dobra, jest trochę wody. Okej, moi kochani, tu będzie rosła trzykrotka, o ile się przyjmie. On jej nie ruszał, z tego co widziałem w zeszłym terrarium. Wodę damy tu na bok, w tym miejscu, żeby miała przy wyjściu. No i mam nadzieję, że tu będzie arena do polowań. I jeszcze jedno. Czołowi youtuberzy zalecają wernikulit. Wernikulit to jest takie coś, co trzyma, moi kochani, wilgoć, przytrzymuje w torfie. Ja używam takiego czegoś. Jednak wernikulit podejrzewam, że jest chemiczny. Mogę się mylić. Nie wiem dokładnie, co to w ogóle jest. Wiem tylko, że to zwiększa swoją objętość, trzyma wilgoć. Ale dlaczego nie używać naturalnych składników, które występują w faunie? Więc powiedzmy sobie szczerze, lepiej zrobić coś, co jest już, co jest naturalne, niż coś, co jest być może chemiczne, a czego składu nie jestem do końca jeszcze pewien, więc damy tu trochę tego podłoża i jedziemy z koksem. Dlaczego używam chomiczej miseczki do wody? A dlatego, że zostało mi jeszcze z hodowli chomików. O tym będę kiedyś opowiadał. W każdym razie tak to wygląda. Końcowy efekt naszej aranżacji naszego terrarium, które ma 39 na 40 na 20. Coś takiego podobnego. Także przekonaj pająka, wy go zobaczycie już w środku. Moi kochani, dodałem ten korzeń tutaj ze względu na to, że ja chcę, żeby on chronił trochę trzykrotkę. Nie wiem, czy dobry pomysł, jak to wygląda teraz. Nikt mi tego nie powie, bo mam za mało oglądających jeszcze, żeby ktoś mi doradził. No ale niestety, coś takiego chcę tutaj użyć, żeby ewentualnie pająk nie przekopał trzykrotki, bo jak ona puści, to będzie tak fajnie tutaj się przewlekać. Ja ją tu puszczę górą, wyciągnę wtedy te roślinki, będzie fajnie. Pajączek już chce wyjść.
Więc dajmy go tutaj do domku i kończmy tą dzisiejszą zabawę w aranżację tego boksika dla mojej brachypelmy albopilosum. Moi kochani, podsumowanie z pająkiem kręcę już następnego dnia, ponieważ padła mi bateria wczoraj i coś jest nie tak z kablem w telefonie. Mam kamerę, ale nie wiem, co z tą kamerą się stało, muszę ją po prostu poszukać. Sprawdza się to, co wiem o tym moim pająku od samego początku, jak go mam. Czyli ta moja brachypelma albopilosum, ona nie lubi takich gotowych już jam, które dla niej robię. No niestety, ale będę musiał pomyśleć nad tym. Znaczy tak, przede wszystkim ptasznik olbrzymi to będzie miał idealnie w tym pomieszczeniu. I tu na pewno ten ptasznik olbrzymi się znajdzie, ale dopiero jak będzie olbrzymi, bo na razie jest ptasznik malutki, a nie olbrzymi. Ale tak to chciałbym, żebyście zobaczyli. Ona się w tym momencie, moja brachypelma albopilosum, schowała właśnie w tym miejscu i ona sobie w tym miejscu siedzi. No i tak to wygląda z lotu ptaka ogólnie. Tak będę aranżował te takie terraria plastikowe z misek różnego rodzaju. Są one fajnie funkcyjne, nie są takie drogie jak zwykłe terraria, ponieważ zwykłe terraria tutaj w Wielkiej Brytanii to cena 40-50 funtów. No ja tak powiem Wam szczerze, wolę kupić takie coś za 9 funtów, czy tam dałem chyba 8 funtów za to. No trochę roboty przy robieniu dziurek, ale wiadomo, sprawa, sama przyjemność. Sztuczna roślinka za 5 funtów, miseczkę miałem po chomiku, wiadomo, reszta wystroju to według uznania. Dajcie w przyszłości znać, jak będziecie oglądać, jak Wam to się podoba. Ja pająka zamykam, idę go trochę wygrzać, bo jest jeszcze poranek i montuję film. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Hej!